Yeat, Run Thëy Mouth, recytacja po polsku. Chórki, kiedy zdobędziemy kolejny poziom, otrzymasz pieniądze jak we Floywood. A kiedy je zdobędziesz, czy wyjdziesz z tego? Gdy awansujesz, dostajesz pieniądze jak we Floywood, ale czy nie zdziwiłoby cię to gówno? Czekaj, co? Wcale nie lubię niespodzianek. Właśnie odebrałem rozmowę wartą $1 miliard. Powiedziałem trenerowi, żeby mnie umieścił, bo po prostu próbuję grać w piłkę. Chodzę o każdej porze roku, nawet jesienią. Nie będę o nich mówić. Po prostu je odciąłem. Ale oni uwielbiają o mnie rozmawiać. Uwielbiają gadać. Lubisz gadać, ale nie mówisz bzdur. I od razu mówisz, że to zrobisz, ale nigdy tego nie zrobiłeś. Jeśli rozmawiasz z Bogiem, mów krótko i szybko. Ciii. Jestem zajęty życiem, którym ty nigdy nie będziesz żył. A wy wszyscy ssiecie fiuta. Wyjmijcie moje jaja z ust. Mam 4 pierścionki, 4 albumy. Suko, wylatuję. Żyłem za 4 litry, ale teraz to zależy ode mnie. Czerwony. Musisz zaczerpnąć oddechu, zanim zemdlejesz. Yeat, pochórki. Uff. I te diamenty na nich. Kiedy wchodzę do tej suki, czuję się jak Stevie Wonder. Nie widzę nikogo, nikt nie widzi mnie, ale wszystko co robię, robię w 3D. Po tym wszystkim, co zrobiłem, wiem, że mnie potrzebują. Nigdy nie życzę im dobrze, mam tylko nadzieję, że wykrwawią. Mam tylko nadzieję, że krwawisz. Moje ciało szuka trochę dopaminy. Wers. Zawsze mówisz, ale ja nic nie słyszałem. Nie słyszałem gówna. Zawsze gadasz z tym pieprzonym ekranem. Powiedzieli mi, Yeat, idź robić swoje, weź swoje pieniądze, suko. Nie możesz się ze mną zadzierać. Setki zespołów, a nie pieprzone dumby. Ty szmato. Daj siebie zamiatać pod dywan, zgniotę cię jak robaka. Nie potrzebuję miłości. Potrzebuję tylko ciągnięcia. Potrzebuję tylko moich narkotyków. Jestem spierdolony i spierdoliłem je. Chórki, pieniądze jak we Floywood. A kiedy je zdobędziesz, czy wyjdziesz z tego? Gdy awansujesz, dostajesz pieniądze jak we Floywood, ale czy nie zdziwiłoby cię to gówno? Czekaj, co? Wcale nie lubię niespodzianek. Właśnie odebrałem rozmowę wartą $1 miliard. Powiedziałem trenerowi, żeby mnie umieścił, bo po prostu próbuję grać w piłkę. Chodzę o każdej porze roku, nawet jesienią. Nie będę o nich mówić. Po prostu je odciąłem. Ale oni uwielbiają o mnie rozmawiać. Uwielbiają gadać. Lubisz gadać, ale nie mówisz bzdur. I od razu mówisz, że to zrobisz, ale nigdy tego nie zrobiłeś. Jeśli rozmawiasz z Bogiem, mów krótko i szybko. Jestem zajęty życiem, którym ty nigdy nie będziesz żył. A wy wszyscy ssiecie fiuta. Wyjmijcie moje jaja z ust. Mam 4 pierścionki, 4 albumy. Suko, wylatuję. Żyłem za 4 litry, a teraz jest o 2 metry więcej za później. Czerwony, musisz zaczerpnąć oddechu, zanim zemdlejesz. I pochórki. Uff. I te diamenty na nich. Kiedy wchodzę do tej suki, czuję się jak Stevie Wonder. Nie widzę nikogo, nikt nie widzi mnie, ale wszystko co robię, robię w 3D. Po tym wszystkim, co zrobiłem, wiem, że mnie potrzebują. Nigdy nie życzę im dobrze, mam tylko nadzieję, że wykrwawią. Mam tylko nadzieję, że krwawisz. Moje ciało szuka trochę dopaminy.